Tak? Bis? Z wielką, z wielką przyjemnością. Zapraszam.
To się stało dziś. W ten pochmurny dzień, jakby strzał ktoś przebił serce me. Jeszcze wczoraj my, dzisiaj ty i ja. Ktoś rozłączył nas. Pozostałem sam. I pytania złe w usta cisną się. Co, dlaczego, jak, kiedy i gdzie? Czemu, Boże mój, ukarałeś tak? Internetu brak. Kopnął mnie los w dupę, nie wejdę na WP. Straszna to udręka, ranek bez pudelka. Nie ma gadu gadu, zniknął Skype bez śladu. Już sięgnąłem bruku, brak mnie na Facebooku. Jak ja się nazywam? Kowalski czy Szpak? Internetu nie ma, tożsamości brak. Internetu brak. Internetu brak. Oh my God. Oh my God.
Kowalski to był dobry numer. 1052. To prawda, często przeklinał, nie używał polskich znaków i zawsze, zawsze przerywał łańcuszki.
Kowalski często wchodził na brzydkie strony. Właściwie siedział tylko na brzydkich. Kowalski. Ach ty, Kowalski.
Strasznie mnie to dziwi.
Gdzie jest moje Wi-Fi? Gdzie ono jest?
Baza wirusów została zaktualizowana.
No nareszcie!
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Żegna się z Państwem Kabaret Smile z Lublina. Dobranoc Państwu.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.